Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym cotygodniowym przeglądzie rynkowym. Z tej strony Daniel Kalinka, FibonacciTeamSchool. Standardowo na początek zajmiemy się głównymi parami walutowymi, następnie przeanalizujemy indeksy, a na koniec zajmiemy się surowcami. Przejdźmy na naszą platformę inwestycyjną. Na początek, tak jak zawsze, zaczniemy naszą analizę od pary euro-dolara na interwale D jeden. Widzimy, że rynek w ostatnim czasie bardzo ładnie zareagował podażowo na współczynnik siedemdziesiąt osiem i sześć. Rynek przebił nawet techniczną strefę z okolic poziomu jeden sto dwadzieścia cztery, gdzie znajduje się bardzo ciekawe zgrupowanie dwóch współczynników trzydzieści osiem i dwa oraz sześćdziesiąt jeden i osiem. Obecnie najbliższe może, możliwe wsparcie na tym dyferencjale czasowym może stanowić poziom jeden sto dwadzieścia. W przypadku utrzymania tendencji spadkowej pamiętajmy, że kolejną możliwą barierą popytową może być obszar z okolic poziomu jeden sto dziesięć, gdzie znajduje się zgrupowanie dwóch zniesień pięćdziesiąt procent. W przypadku wystąpienia wzrostów pamiętajmy, że techniczna strefa z okolic poziomu jeden sto pięćdziesiąt po raz kolejny może stanowić istotną zaporę podażową, gdzie wypada również współczynnik siedemdziesiąt osiem i sześć. Natomiast w razie wybicia górą tego obszaru zwracajmy uwagę na zachowanie ceny w okolicach współczynnika osiemdziesiąt osiem i sześć przy poziomie jeden sto sześćdziesiąt, gdzie znajduje się zakończenie potencjalnej formacji nietoperza, która została oznaczona widocznymi szarymi trójkątami. Jeśli chodzi o niższy interwał czasowy, na interwale czterogodzinowym widzimy, że istnieje szansa na powstanie wewnętrznej formacji harmonicznej. Nałóżmy siatkę Fibonacciego. Ja tutaj zmienię kolor, aby była bardziej czytelna. Jest to kolor zielony. Posiadamy tutaj dwa warianty. Pierwszy zakłada możliwą formację Gartleya, w której zakończenie wypada na współczynniku siedemdziesiąt osiem i sześć przy poziomie jeden sto dwadzieścia jeden. Natomiast drugi scenariusz dotyczy możliwego układu F T pattern, którego punkt końcowy znajduje się na współczynniku osiemdziesiąt osiem i sześć przy poziomie jeden sto osiemnaście. Pamiętajmy, że między tymi współczynnikami Fibonacciego znajduje się okrągły poziom jeden sto dwadzieścia i rynek bardzo często księguje właśnie okrągły poziom, po czym zawraca i porusza się w spodziewanym wcześniej kierunku. Dlatego miejmy na uwadze, że cena może na przykład przy realizacji formacji Gartleya zaksięgować również okrągły poziom. Kolejny rynek to U S D C H F, interwał D jeden. W dalszym ciągu posiadamy tutaj wariant z możliwą formacją harmoniczną. Przypomnę, że pierwszy wariant dotyczy układu, którego zakończenie wypada na współczynniku siedemdziesiąt osiem i sześć, natomiast drugi na zniesieniu osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt osiem i sześć, które grupuje się dokładnie z, ze współczynnikiem trzydzieści osiem i dwa. Mierz-, te mierzenie jest od piętnastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku, a więc jest to bardzo szerokie mierzenie. I tak bardzo fajnie ten współczynnik grupuje się właśnie z współczynnikiem osiemdziesiąt osiem i sześć. Widzimy, że na tym rynku w ostatnim czasie utrzymuje się bardzo ładna tendencja wzrostowa. Tydzień temu informowaliśmy o technicznej strefie oporu z okolic poziomu zero dziewięćset siedemdziesiąt i współczynnika sześćdziesiąt jeden i osiem. Widzimy, że rynek walczył z tym technicznym obszarem, ale został on wybity górą i obecnie cena testuje kolejne możliwe miejsce wyhamowania w okolicach poziomu zero dziewięćset osiemdziesiąt przy zniesieniu pięćdziesiąt procent. Dany obszar może stanowić dla rynku istotną zaporę podażową. W razie większej ekspansji ceny i wybicia tego technicznego obszaru zwracajmy uwagę na zachowanie ceny w okolicach poziomu zero dziewięćset dziewięćdziesiąt, gdzie wypada współczynnik trzydzieści osiem i dwa. Przejdźmy na niższy interwał czasowy. Na interwale H jeden widzimy, że w przypadku, e, większej reakcji podażowej, wystąpienia spadków po przetestowaniu widocznego zniesienia pięćdziesiąt procent, możemy wyznaczyć możliwy układ geometryczny na bazie największej korekty w ostatnim impulsie wzrostowym, który rozpoczął się dwunastego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku. Widzimy, że zakończenie tej struktury wypada w bardzo ciekawym obszarze, w technicznym obszarze, mianowicie w okolicach okrągłego poziomu zero dziewięćset siedemdziesiąt oraz w obszarze Z Z B, czyli zasady zmiany biegunów. Wcześniejszy obszar oporu może teraz stanowić wsparcie dla rynku. Jeśli chodzi o kolejny rynek, jest to G B P U S D. Widzimy, że w ostatnim czasie na interwale D jeden rynek ponownie testuje, e, górną podstawę układu geometrycznego. On został oznaczony niebieskimi prostokątami. Pamiętajmy, że tak naprawdę jest to już czwarty test tej struktury geometrycznej i ryzyko wybicia jest coraz większe. W razie takiej sytuacji opór może po raz kolejny stanowić poziom jeden czterysta pięćdziesiąt. Rynek wcześniej reagował na ten techniczny obszar, po czym nastąpiła bardzo ładna reakcja podażowa i po raz kolejny istnieje szansa, że ten techniczny obszar w razie wybicia górą tej struktury geometrycznej może skutecznie wyhamować dalsze wzrosty. W sytuacji, kiedy ta strefa zostanie wybita, pamiętajmy, że kolejne możliwe miejsce wyhamowania znajduje się w okolicach poziomu jeden czterysta sześćdziesiąt. Rynek wcześniej również reagował na ten techniczny obszar. Zobaczmy na przykład na okolice dziesiątego dwunastego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Rynek bardzo ładnie zareagował na ten obszar. Jeśli chodzi o e, możliwe wsparcia w sytuacji wystąpienia większych spadków, oczywiście zwracałem uwagę na e, okolice okrągłych poziomów. Pierwszy jest to jeden czterysta trzydzieści, drugi natomiast jeden czterysta dwadzieścia. Przejdźmy może na niższy interwał czasowy, ponieważ tutaj możemy zauważyć więcej ciekawych sytuacji, mianowicie na interwale czterogodzinnym widzimy po nałożeniu siatki Fibonacciego, że istnieje szansa na powstanie wewnętrznej formacji harmonicznej, formacji F T pattern. Zakończenie tej struktury wypada na współczynniku osiemdziesiąt osiem i sześć przy poziomie jeden czterysta czterdzieści pięć, a więc rynek na nowej sesji może lekko naruszyć strukturę geometryczną. Widzimy, że w ostatnim czasie już takie sytuacje miały miejsce. Cena może zaksięgować współczynnik osiemdziesiąt osiem i sześć, po czym może być powrót do tendencji spadkowej. Widzimy, że rynek wcześniej reagował bardzo ładnie na współczynnik siedemdziesiąt osiem i sześć. Reakcja podażowa nastąpiła na ponad sto dziesięć pipsów i obecnie wariantem, który zakłada formację harmoniczną, jest wcześniej wspomniany współczynnik osiemdziesiąt osiem i sześć, czyli formacja F T pattern. W przypadku wystąpienia większych spadków nałóżmy również siatkę Fibonacciego z ostatniego lokalnego dołka na lokalny szczyt. Ten szczyt wypada osiemnastego marca dwa tysiące szesnastego roku. I widzimy tutaj, że pierwsze takie ładne zgrupowanie zniesień znajduje się w okolicach poziomu jeden czterysta dwadzieścia sześć, znajduje się tutaj współczynnik trzydzieści osiem i dwa oraz zniesienie pięćdziesiąt procent. Może ono okazać się istotną zaporą popytową w razie większych spadków, ale również zwracajmy uwagę na okolice okrągłego poziomu jeden czterysta trzydzieści, tak jak wspominałem przy analizie interwału D jeden, ponieważ dodatkowo wypada tutaj ten współczynnik sześćdziesiąt jeden i osiem, który jest miejscem punktu B układu harmonicznego. Jak wiemy, w, w czasie realizacji układów harmonicznych punkt B najczęściej jest tym bezpiecznym take profitem, a więc tutaj mogą być realizowane zyski i może pojawić się odwrócenie na rynku w momencie testu. Kolejne e, możliwe miejsce wyhamowania, tak jak wspominałem wcześniej, znajduje się w okolicach poziomu jeden czterysta dwadzieścia. Tutaj również wypada ciekawe zgrupowanie dwóch poziomów, trzydzieści osiem i dwa oraz pięćdziesiąt procent.
Kolejny rynek to U S D J P I. Widzimy w ostatnim czasie bardzo silną tendencję wzrostową na tym rynku. Rynek odreagowuje po ostatnich spadkach na tej parze walutowej. Widzimy, że w ostatnim czasie cena przekroczyła techniczny obszar z okolic okrągłego poziomu sto jedenaście zero zero, gdzie dodatkowo wypadał współczynnik sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Obecnie najbliższy możliwy opór może wynikać z okrągłego poziomu sto dwanaście zero zero, ale pamiętajmy, że w sytuacji, kiedy te wzrosty będą kontynuowane, rynek może wyhamować dopiero w okolicach poziomu sto trzynaście pięćset, gdzie znajduje się górna podstawa geometrycznej korekty pędzącej. Została ona oznaczona niebieskimi prostokątami. Dodatkowo wypada również tutaj szeroki współczynnik trzydzieści osiem i dwa, dlatego dany obszar może stanowić istotną zaporę podażową. W sytuacji wystąpienia reakcji podażowej na nowej sesji zwracajmy uwagę na zachowanie ceny w okolicach kursu sto dziesięć, gdzie dodatkowo znajduje się zniesienie pięćdziesiąt procent. Zobaczmy teraz interwał H jeden. Widzimy tutaj, że istnieje szansa na powstanie układu geometrycznego w, w momencie wystąpienia spadków. Mniejszy taki lokalny układ geometryczny możemy wyznaczyć na korekcie, która zostanie oznaczona czerwonym kolorem, prostokątem o kolorze czerwonym. Po nałożeniu na szczyt tej struktury widzimy, że zakończenie możliwego układu wypada w okolicach okrągłego poziomu sto jedenaście. Tutaj troszeczkę zmienię dany poziom na bardziej dokładny. Widzimy, że w sytuacji wystąpienia spadków na nowej sesji rynek może napotkać wsparcie właśnie w okolicach poziomu sto jedenaście. Natomiast możemy wyznaczyć również większy możliwy układ geometryczny zbudowany na bazie największej korekty w tym impulsie wzrostowym. I tak po nałożeniu na ostatni szczyt widzimy, że zakończenie tej struktury geometrycznej grupuje się ze zniesieniem pięćdziesiąt procent, o którym wspominałem przy analizie interwału D jeden, oraz znajduje się w pobliżu okrągłego poziomu sto dziesięć. Pamiętajmy, że w momencie wybijania nowych szczytów o aktualizacji zasięgu tych struktur, abyśmy nie zapomnieli nakładać dany zakres korekt na ostatni szczyt. Kolejny rynek jest to EURJPY. Tutaj również standardowo zaczynamy od interwału D jeden. Widzimy, że w ostatnim czasie rynek walczy w okolicach poziomu sto dwadzieścia pięć zero zero. Tutaj również widzimy bardzo ładną reakcję popytową. Najbliższe możliwe techniczne, techniczny obszar oporu znajduje się w okolicach poziomu sto dwadzieścia sześć. Pamiętajmy, że nieco wyżej znajduje się geometria F S sto, ale więcej wspomnę o niej przy analizie niższego dyferencjału czasowego.
Zwróćmy uwagę również na sytuację, w której jeśli rynek wybije coraz większe, coraz nowsze szczyty, ten popyt będzie coraz większy. Po raz kolejny może powstać możliwy układ geometryczny. Tutaj praktycznie zakończenie wypada w okolicach ostatniej struktury geometrycznej na wysokości poziomu sto dwadzieścia osiem zero zero, ponieważ ostatni dołek był wybity, ale nieznacznie, dlatego jeżeli rynek będzie kontynuował tę silną tendencję wzrostową, wybije pierwszy techniczny opór mogący stanowić istotną zaporę podażową, może powstać scenariusz, może powstać sytuacja z układem geometrycznym. Jeśli chodzi o wspomniany niższy dyferencjał czasowy, przejdźmy na interwał H jeden, ponieważ widzimy tutaj, że istnieje szansa na powstanie możliwej geometrycznej korekty prostej. Dokładnie zakończenie tej struktury wypada w okolicach poziomu sto dwadzieścia sześć sześćset dwadzieścia. Pamiętajmy, że nieco niżej znajduje się okrągły poziom sto dwadzieścia sześć. Rynek również może na ten kurs reagować podażowo, a w momencie wystąpienia większej reakcji podażowej możemy wyznaczyć możliwy układ geometryczny na bazie największej korekty w ostatnim impulsie wzrostowym i tak w tym momencie, jeżeli nastąpi wspomniana reakcja podażowa, zakończenie tej struktury geometrycznej wypada w okolicach okrągłego poziomu sto dwadzieścia cztery. Pamiętajmy, aby aktualizować naszą analizę w momencie wybijania nowych szczytów, abyśmy przenosili ten zakres korekty po nowych szczytach. Kolejny rynek jest to A U D U S D, interwał tygodniowy. W ostatnim czasie wspominaliśmy o możliwym wypełnieniu układu geometrycznego. On został oznaczony niebieskimi prostokątami. Widzimy, że rynek w tym tygodniu wypełnił strukturę geometryczną, lekko ją naruszył zasięgowo okrągły poziom zero siedemset osiemdziesiąt i cena zamknęła się wewnątrz struktury, struktury geometrycznej. Obecnie istnieje szansa, że nastąpi większa reakcja podażowa na bazie tej struktury geometrycznej. Na tym dyferencjale czasowym najbliższe możliwe wsparcie znajduje się w okolicach poziomu zero siedemset pięćdziesiąt, gdzie wypada zniesienie pięćdziesiąt procent. W momencie negacji tej struktury geometrycznej i wybicia nowych szczytów, pamiętajmy, że cena może wyhamować w okolicach okrągłego poziomu zero siedemset dziewięćdziesiąt, gdzie znajduje się współczynnik siedemdziesiąt osiem i sześć. Jeśli chodzi o niższy dyferencjał czasowy, spójrzmy na interwał H cztery. Tutaj w momencie większej reakcji spadkowej możemy wyznaczyć możliwy układ geometryczny na bazie korekty, która została oznaczona zielonym prostokątem. Widzimy, że zakończenie tej struktury geometrycznej grupuje się z okrągłym poziomem zero siedemset sześćdziesiąt. W przypadku negacji tej geometrii możemy wyznaczyć również większy większą możliwą geometryczną korektę pędzącą. Jest ona zbudowana na bazie największej korekty w ostatnim impulsie wzrostowym i widzimy, że zakończenie tego alternatywnego układu wypada w okolicach poziomu zero przecinek siedemset pięćdziesiąt sześć, a więc dany poziom możemy oznaczyć jako bufor bezpieczeństwa, ponieważ jest to interwał H cztery i pamiętajmy, że tutaj ten bufor może być troszeczkę większy, a więc w razie spadków mamy wyznaczone dwa możliwe układy geometryczne, które mogą stanowić istotną zaporę popytową dla rynku. Pamiętajmy również, że rynek może walczyć ze współczynnikiem sześćdziesiąt jeden i osiem, który wcześniej stanowił istotną zaporę podażową dla rynku, a więc może on nie pozostać obojętny dla rynku, dla dalszej ekspansji ceny tendencji spadkowej. Przechodzimy teraz do indeksów. Na początek DAX trzydzieści, standardowo interwał D jeden. Widzimy również na tym interwale, że w ostatnim czasie nastąpiła tutaj bardzo ładna reakcja wzrostowa. Obecnie rynek testuje okolice poziomu dziesięć tysięcy pięćset, gdzie nieco wyżej znajduje się pięćdziesiąt procent. Pamiętajmy, że w momencie wybicia górą tego technicznego obszaru i dalszej ekspansji ceny istnieje szansa na powstanie wewnętrznej formacji harmonicznej Leonardo. Zakończenie tej struktury wypada w okolicach poziomu dziesięć tysięcy osiemset czterdzieści. Również nieco wyżej wypada geometria F S sto, a więc odcinek A B równy byłby odcinkowi C D, ale pamiętajmy również, że nieco wyżej znajduje się poziom, okrągły poziom jedenaście tysięcy, który grupuje się ze współczynnikiem sześćdziesiąt jeden i osiem, który mierzony jest z ostatniego szczytu z dnia dziesiątego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku, a więc cały ten techniczny obszar został oznaczony różową strefą. Jest to nasz bufor bez-, bezpieczeństwa ze względu na szeroki dyferencjał czasowy. Pamiętajmy, że rynek może zaksięgować te wszystkie trzy techniczne poziomy. Jeśli chodzi o sytuację, w której nastąpi większa reakcja podażowa na nowej sesji, pamiętajmy, że najbliższe możliwe wsparcie może wynikać ze współczynnika sześćdziesiąt jeden i osiem przy poziomie dziesięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt jeden, natomiast głębszy obszar znajdujący się, znajdujący się w okolicach poziomu dziesięć tysięcy, tutaj również wypada bardzo ciekawe zgrupowanie, ponieważ wypada tutaj współczynnik trzydzieści osiem i dwa oraz zniesienie pięćdziesiąt procent. Dany techniczny obszar może stanowić istotną zaporę popytową w momencie testu. Jeśli chodzi o niższy interwał czasowy, przejdźmy tutaj na kreskę jednogodzinową.
Widzimy, że w momencie wy-, wystąpienia większej reakcji podażowej istnieje szansa na powstanie, e, lokalnego układu geometrycznego. Ta struktura geometryczna jest zbudowana na bazie największej korekty w ostatnim impulsie wzrostowym na tym interwale, który rozpoczął się siódmego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku i widzimy, że jeżeli rynek, e, wybije dołem współczynnik sześćdziesiąt jeden i osiem, to cena może wyhamować w okolicach poziomu dziesięć tysięcy trzysta osiemnaście, gdzie wypada zakończenie wspomnianej struktury geometrycznej. Kolejny rynek to S and P pięćset. Widzimy, że w ostatnim cz-, czasie rynek zaksięgował współczynnik osiemdziesiąt osiem i sześć przy okrągłym poziomie dwa tysiące sto. Wspominaliśmy jakimś, e, wie-, e, jakiś czas temu, że istnieje szansa na powstanie formacji nietoperza i widzimy, że rynek w danym momencie realizuje ten układ harmoniczny. E, w, w sytuacji, w której wystąpi kontynuacja nowej tendencji spadkowej, rynek może wyhamować w okolicach współczynnika siedemdziesiąt osiem i sześć przy poziomie dwa tysiące sześćset dwadzieścia. Pamiętajmy, że bardzo często rynek porusza się między poziomami Fibonacciego. W momencie większych spadków i wybicia dołem tego technicznego obszaru cena może dotrzeć nawet w okolice poziomu dwa tysiące, gdzie wypada współczynnik sześćdziesiąt jeden i osiem. W razie, e, wybicia górą tego technicznego obszaru, czy, gdzie znajduje się współczynnik osiemdziesiąt osiem i sześć oraz poziom dwa tysiące sto, w sytuacji kiedy te spadki, e, już się skończą, pamiętajmy, że jeżeli rynek będzie wybijał nowe szczyty, może on wyhamować w okolicach poziomu dwa tysiące sto trzydzieści. E, jest to poziom ostatnich szczytów. Jeśli chodzi o niższy dyferencjał czasowy, spójrzmy na interwał H cztery. Tutaj mamy, e, oznaczone dwie, e, korekty, techniczne korekty, em, w ostatnim impulsie wzrostowym, który rozpoczął się jedenastego lutego dwa tysiące szesnastego roku. I tak po nałożeniu zakresu mniejszej korekty oznaczonej niebieskimi prostokąt, niebieskim prostokątem, po z-, nałożeniu na ostatni szczyt tej struktury geometrycznej widzimy, że zakończenie tego układu wypada w okolicach poziomu dwa tysiące sześćdziesiąt dwa, gdzie wypada współczynnik siedemdziesiąt osiem i sześć, a więc w momencie testu tego technicznego obszaru istnieje szansa na powstanie, e, struktury geometrycznej. W razie negacji tego układu nałóżmy większy zakres korekty również na ostatni szczyt. Widzimy, że zakończenie tej struktury geometrycznej oznaczonej czerwonymi prostokątami wypada na wysokości poziomu dwa tysiące czterdzieści osiem, a więc w razie wybicia dołem tego technicznego obszaru zwracajmy uwagę na zachowanie ceny w okolicach zakończenia czerwonej struktury geometrycznej, ponieważ może okazać się, że rynek nieznacznie naruszy ten techniczny obszar i wyhamuje w okolicach poziomu dwa tysiące czterdzieści osiem, po czym nastąpi bardzo ładna reakcja popytowa.
Teraz przejdźmy do surowców. Na początek rynek złota, interwał tygodniowy. W dalszym ciągu tutaj walczymy w okolicach poziomu tysiąc dwieście czterdzieści. Pamiętajmy o naszych wariantach na tym interwale czasowym, mianowicie jeżeli nastąpi większa reakcja popytowa, istnieje szansa na powstanie struktury geometrycznej, której zakończenie wypada w okolicach okrągłego poziomu tysiąc trzysta. Dodatkowo znajduje się tutaj współczynnik sześćdziesiąt jeden i osiem. Mierzony jest on z szczytu z dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku, a w momencie wystąpienia większej reakcji podażowej wsparcie może wynikać z okrągłego poziomu tysiąc dwieście. Tutaj znajduje się bardzo techniczna strefa, w której dodatkowo e, znajduje się współczynnik trzydzieści osiem i dwa. Jeśli chodzi o niższy interwał czasowy, e, widzimy, że w ostatnim czasie rynek wypełnił formację harmoniczną Gartleya. Tutaj reakcja podażowa na, wystąpiła na ponad trzysta osiemdziesiąt punktów. Pamiętajmy, że jeżeli rynek nie wybije nowych dołków i powróci do, do wzrostów, istnieje szansa na retest do tej struktury harmonicznej. Tak jak wspominaliśmy wcześniej, pierwszy wariant dotyczy formacji Gartleya. Zakończenie tego układu wypada na współczynniku siedemdziesiąt osiem i sześć przy poziomie tysiąc dwieście sześćdziesiąt siedem. Natomiast nie zapomnijmy o wariancie alternatywnym, czyli formacji F T Pattern, której zakończenie wypada na współczynniku osiemdziesiąt osiem i sześć przy poziomie tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć. Pamiętajmy, że w przypadku wystąpienia większej reakcji podażowej oznaczmy tutaj siatkę Fibonacciego innym kolorem, kolorem, niech będzie to czerwony. I tak po na-, nałożeniu siatki z ostatniego dołka z szesnastego lutego na szczyt z jedenastego marca dwa tysiące szesnastego roku widzimy, że rynek wyhamował przed współczynnikiem sześćdziesiąt jeden i osiem, a jak pamiętamy, rynek złota bardzo fajnie respektuje ten współczynnik. Dane zniesienie może stanowić istotną zaporę popytową dla rynku, a w momencie wybicia dołem zwracajmy uwagę na zachowanie ceny w okolicach współczynnika siedemdziesiąt osiem i sześć, który stanowi zakończenie wcześniejszej formacji Gartleya. Rynek już raz, raz przetestował ten współczynnik, po czym nastąpiła bardzo ładna reakcja popytowa i w dalszym ciągu istnieje szansa, że rynek będzie reagował wzrostami na te zniesienie, a jeżeli również nastąpi negacja tego technicznego obszaru, zwracajmy uwagę na zachowanie ceny w okolicach poziomu tysiąc dwieście, gdzie wypada wspomniany współczynnik trzydzieści osiem i dwa mierzony z interwału tygodniowego oraz współczynnik osiemdziesiąt osiem i sześć, który również może stanowić istotne miejsce reakcji dla rynku. Jeśli chodzi o Ostatni już rynek omawiany w tym przeglądzie rynkowym jest to ropa W T I. Na początek ponownie interwał D jeden. Widzimy, że w ostatnim czasie na tym rynku również panuje bardzo ładna tendencja wzrostowa. Rynek wyhamował w okolicach zniesienia pięćdziesiąt procent przy, przy kursie czterdzieści pięć. Pamiętajmy, że w momencie wybicia górą tego technicznego obszaru cena może wyhamować w okolicach poziomu czterdzieści sześć czterdzieści, gdzie znajduje się zakończenie układu geometrycznego oznaczonego czerwonymi prostokątami. W razie wystąpienia spadków pamiętajmy, że możliwym miejscem wyhamowania może być poziom czterdzieści, który grupuje się ze współczynnikiem trzydzieści osiem i dwa. Jeśli chodzi o niższy interwał czasowy, przejdźmy na interwał H jeden. Widzimy tutaj, że w momencie wystąpienia większej reakcji podażowej cena może wyhamować w technicznym obszarze na wysokości czterdzieści dwa osiemdziesiąt. Wypada tutaj zakończenie lokalnej struktury geometrycznej oznaczonej niebieskimi prostokątami. Zakończenie tego układu wypada w obszarze Z Z B, a więc wcześniejszy obszar oporu może stanowić obecnie techniczne wsparcie, a w momencie, gdy rynek wybije, zaneguje ten techniczny obszar, możemy wyznaczyć możliwy układ geometryczny, większy układ geometryczny na bazie korekty oznaczonej czerwonym prostokątem. Jest to największa korekta w impulsie wzrostowym, który rozpoczął się piątego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku. I tak widzimy, że zakończenie tego układu wypada w okolicach poziomu czterdzieści pięćdziesiąt, a więc może on stanowić istotną zaporę popytową w sytuacji, w której rynek wybije techniczny obszar na wysokości czterdzieści dwa osiemdziesiąt i powstanie większa reakcja podażowa. W razie wybicia dołem również tej struktury geometrycznej pamiętajmy o okrągłym poziomie czterdzieści, w którym w okolicach którego wypada współczynnik trzydzieści osiem i dwa. Nie zapomnijmy o możliwym układzie geometrycznym z interwału D jeden. To tyle, jeśli chodzi o nasz przegląd rynkowy. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do obejrzenia kolejnego wideo.